Myślę, że większość uczniów rozpocznie od narysowania tego odcinka E F. No to ja też tak zrobię. Oto ten odcinek. Dorysowanie tutaj kwadratu A B C D nie jest specjalnie trudne. Pokażę na końcu, jak to zrobić, ale nie jest też potrzebne. Aby wyznaczyć długość przekątnej tego kwadratu, wystarczy wiedzieć, jak ma się ta przekątna do odcinka E F. Zostawmy ten odcinek na razie w spokoju i narysujmy sobie taki rysunek poglądowy, już bez układu współrzędnych, na którym zaznaczamy odcinek E F i przekątną A C. Z rysunku odczytujemy bez trudu, że długość naszej przekątnej, przekątnej kwadratu, jest dwa razy większa niż długość odcinka E F. Ponieważ to jest zadanie zamknięte, więc rozsądnie byłoby od razu przystąpić do obliczenia długości odcinka E F, ale może jednak dla treningu podamy jakieś uzasadnienie tego faktu, korzystając chociażby z podobieństwa dwóch trójkątów, trójkątów prostokątnych równoramiennych. Mamy tutaj cechę podobieństwa bok, kąt, bok. Ponieważ boki są tutaj wprost proporcjonalne, myślimy tutaj o ramionach kąta prostego, co z kolei wynika z położenia punktu E i punktu F. Przecież punkt E i punkt F połowią boki kwadratu. Z kolei kąt prosty jest kątem wspólnym, zatem z tej cechy mamy podobieństwo dwóch trójkątów. Skala podobieństwa to będzie stosunek odpowiednich odcinków, na przykład odcinka A B do odcinka E B. To nam daje dwa do jednego i uzasadnia no właśnie to, że przekątna kwadratu jest dwa razy dłuższa niż odcinek E F. Wystarczy zatem obliczyć długość odcinka E F, a możemy to zrobić choćby z tego wzoru na długość odcinka A B, podstawiając odpowiednie współrzędne. Ja jednak zrobię nieco inaczej. Odczytamy tę długość od razu z rysunku. Jeśli zaznaczymy sobie środek odcinka E F, to to będzie ten punkt kratowy. No i teraz bez problemu możemy sobie wyobrazić taki malutki trójkąt prostokątny o znanych przyprostokątnych. Tutaj jest kąt prosty, tutaj mamy jedną przyprostokątną o długości jeden, a ta druga ma długość trzy. Stąd z twierdzenia Pitagorasa szybciutko w pamięci obliczamy sumę kwadratów tych liczb. jeden plus dziewięć daje dziesięć. Po spierwiastkowaniu dostaniemy długość połowy odcinka E F, pierwiastek z dziesięciu. Zatem odcinek E F jest dwukrotnie dłuższy, a nasza przekątna czterokrotnie dłuższa. Odpowiedź jest w punkcie C.
Na koniec, zgodnie z zapowiedzią, pokażę, jak narysować w układzie współrzędnych kwadrat A B C D. Spójrzmy jeszcze na ten rysunek poglądowy. Gdybym z punktu B dorysował połowę przekątnej, tutaj do punktu przecięcia przekątnych, to dostałbym taki X. Tutaj te odcinki oczywiście przecinają się pod kątem prostym i to są przekątne takiego małego, można powiedzieć ćwiartkowego kwadracika. Ten kwadracik możemy też łatwo zaobserwować na układzie współrzędnych. Tutaj mamy przejście jeden w prawo, trzy w górę, zatem z tego punktu przejdźmy trzy w prawo i jeden w dół. Tutaj będzie punkt B w tym miejscu, no i po przeciwnej stronie dostaniemy punkt przecięcia przekątnych. Teraz możemy to, co tutaj widzimy, dwie kratki w prawo i sześć kratek w górę, albo dwukrotnie jedna w prawo, trzy w górę, odłożyć z tego punktu. To będzie właśnie nasza przekątna. jeden w prawo, trzy w górę i jeszcze raz to samo. Tu będzie wierzchołek kwadratu, no i przeciwnie tutaj dwukrotnie odkładamy w podobny sposób w dół. To są wierzchołki naszego kwadratu. Teraz może odłóżmy jeszcze lewą połówkę tej przekątnej. Pójdźmy w lewo. No i jest, mamy przekątne. Teraz dorysujmy tylko boki kwadratu. To nam daje punkty kratowe, których współrzędne są następujące.